Łączony z Wisłą Kraków. Swego czasu bramkarz Zagłębia ostatecznie pozostał w drużynie. Piłka, no, w światło bramki. Musiał zachować koncentrację do końca, by ta piłka nie spłatała mu figla. Zobaczmy jeszcze raz, no Spychała znany z tego, że te piłki potrafi bić w punkt. Przypomnę o usłudze Biblioteka VOD na pilot.wp.pl. No co teraz robi Zagłębie? Oddało piłkę rywalowi w szesnastce. Jest jeszcze poprawka. To są na dobrej drodze, bo takie rozgrywanie piłki w szesnastce, gdy blisko jest przeciwnik, to proszenie się o kłopoty. Tutaj wystarczyłoby, że Łastangowski po prostu włożyłby nogę między. Teraz piłka do prawej strony, tutaj rozpędza się Kruszelnicki, lewa noga, przerzut ładny, dokładny, zobaczmy, groźnie, prosi się o uderzenie Andrzeja Witana. Ładne podłączenie się z lewej strony. No i to Kusztal oddał ten strzał na bramkę, tyle tylko, że było groźnie. Powinni wrócić po prostu zawodnicy z Elbląga. Uderzenie głową, czy groźnie w polu bramkowym Witana. Dobrze też bita piłka z narożnika. Spójrzmy jeszcze raz. No tak, jest strzał i broni Szymon Wajrauch. Spójrzmy jeszcze raz. Błąd tutaj Adamskiego przy wyprowadzeniu piłki wreszcie Spychała. Miał szansę, by strzelić, no ale Wajrauch z takim uderzeniem w stanie złapać rytmu, nie są w stanie upłynnić swoich poczynań. Sporo właśnie przez to jest fauli, sporo niedokładności. Teraz dłuższa piłka, zobaczmy, uda się może Famulakowi zrobić z tego coś ciekawego. Famulak do lewej nogi, uderzenie zablokowane. Do końca odprowadzał Famulaka. Wiemy, że Famulak, takie rajdy to jest jego znak firmowy, on uwielbia mieć piłkę przy nodze. Karnym Adamski skorzystał ze swoich warunków fizycznych. Popielec, Popielec! Gol! Gol, gol, gol! A trafienie na obwody tej pierwszej.
Proszę zobaczyć. Kompletny brak asekuracji. No i golazo, proszę Państwa, golazo! Spychała Danilczyk. Nieźle zapowiada się ta akcja. Famulak. Przychodzi mu partner z pomocą. Dośrodkowanie przed bramkę. Interwencja Wejraucha. Rzut karny! Ależ głupie zachowanie jednego z zawodników Zagłębia. Adam Żak. Żak czy Wejrauch? 51. minuta. Żak bardzo pewnie. Nie ma tutaj co zbierać. W swoje prawo Adam Żak. A w swoje prawo również. Czyli w lewo z perspektywy. Bardzo pewnie wykonana jedenastka w boczną siatkę. Były zawodnik Polonii Bytom zawodnikom z bloku defensywnego. Teraz przejęcie Kuczałka do lewej strony, ta akcja rozciągnięta, szykuje się strzał, broni Wejrauch. No i zobaczymy też, czy któraś z drużyn w Elblągu poczuje smak 3 punktów. Wyrzut do środka. Ładnie utrzymuje się Kusztal. Prostopadła piłka, świetnie wychodzi w tempo Zagłębie! Nie ma gola, słupek! Kapitalne to podanie, proszę zobaczyć, obsługuje Patryk Kusztal partnera. I delikatna wcinka, niewiele zabrakło. Lewy Spychała. Dzisiaj te jego piłki w pole karne niewiele dają. Zobaczmy, jak będzie teraz. Znowu zgarnięta przez Zagłębie piłka, uderzenie. To się nam tych strzałów. 4-3 w niecelnych. Teraz piąty niecelny Olimpii. 5-3 w strzałach celnych. Ale pamiętamy, te strzały celne, one były raczej do koszyka bramkarza tuż przed przerwą. Kolejna taka walka o piłkę, przebitka w środkowej strefie. Bartoś teraz w roli stopera, przerzut na lewą stronę, mocny, no naprawdę dobrze to wygląda, uderzenie głową. No taka akcja wysokich lotów, wysoka piłka Bartosia w pole karne, przegłówkowana piłka, uderzenie celne, no ale Wejrauch musiał sobie z tym poradzić. Zobaczmy jeszcze raz. Kuczałek się tutaj. 4 minuty dorzuca sędzia, daleki wyrzut piłki przed bramkę, no tam się kotłuje jeszcze uderzenie nad bramką. I w defensywie nie daje się wyprowadzić w pole, a też sporo, sporo biega do przodu. Druga minuta czasu doliczonego, szansa dla Zagłębia, uderzenie z 16 metrów, gol!
Gol! 2-1 dla Zagłębia! Prawdopodobieństwa w Elblągu, zobaczmy to jeszcze raz. Dośrodkowanie, ta piłka spadła gdzieś w okolicach 16 metra. Przyjął Kizyma, popatrzył i zakręcił takiego rogala. No naprawdę palce lizać w boczną siatkę. Ostatnie już sekundy czasu doliczonego. Koniec tego meczu! Zagłębie wywozi 3 punkty i wygrywa Zagłębie 2-1.
Olimpia Elbląg nasi rywali dostępny na platformie treningowej.
Dziękuję serdecznie, Maciej Szcześniewski, do usłyszenia.
Jeśli chodzi o następny mecz, drodzy Państwo, naszą drużynę czekają kolejne.